Yo, siemano wszystkim, witam was w nowym filmie na moim kanale, w którym właśnie pokażę, jak znajdywać najlepsze batche, najlepsze rzeczy na cnfansie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, tak aby wasze przedmioty były jak najbardziej jakościowe i były w jak najbardziej przystępnych cenach. Ale nim to zrobicie, nim obejrzycie dalszą część filmu, zachęcam was do zalogowania się, zarejestrowania się na cnfansie z mojego linku, który jest po prostu poniżej w opisie lub w komentarzu, ponieważ dzięki niemu dostaniecie zniżki na aż czterysta złotych, e, kupony po prostu na cnfansie, na przesyłki, e, na shipping oraz na różne inne rzeczy. E, oraz po prostu jest to najbezpieczniejszy link i macie wtedy stuprocentową pewność, że logujecie się właśnie na cnfansa, a nie na żadną inną stronę, która po prostu cnfansa podrabia. A teraz przechodzimy już do filmu. Pierwszym sposobem na znajdywanie rzeczy, na znajdywanie batchy będzie znajdywanie ich na Reddicie, na subreddicie FashionReps, do którego będziecie mieli link, e, o, tak samo w moim opisie i tak samo w przypiętym komentarzu tego filmu. No i po prostu wchodząc na tego subreddita, nawet nie musicie się logować, jak widzicie, wpisujecie frazę, która Was interesuje. Na przykład będą to dunki, załóżmy, więc piszemy, więc wpisujemy dunk. Wtedy wyświetlają Wam się różne dunki. No i załóżmy, wchodzimy w pierwszy lepszy link i pokazuje Wam się tutaj haul jakiegoś gościa i na przykład jest tu V T Badge i link do Wediana, przez którego wchodzimy, kopiujemy sobie ten link, no i przechodzimy na cnfansa. Kiedy już jesteśmy na cnfansie, wklejamy sobie po prostu ten link, który skopiowaliśmy tutaj i klikamy szukaj. Wtedy powinno nas przenieść do przedmiotu, którego szukamy. Jak widzicie, przenosi nas właśnie do tych dunków i wtedy możemy sobie wybrać. I pokazuje nam się na przykład cnfans Worry Murder. Co zrobić w takim wypadku? Teraz Wam też to pokażę. Więc aby usunąć ten cnfans, e, Worry Murder, nie musimy zrobić tak naprawdę zbyt wiele. Po prostu musimy kliknąć zbadaj lewym przyciskiem myszy. Następnie znaleźć tutaj, jak widzicie, keywords model custom model, a potem po prostu kliknąć backspace i usunąć to. Wtedy będziemy mogli już dowoli korzystać po prostu z naszego, e, <clears throat> z naszego linku. No i wtedy wybieramy sobie, załóżmy, kolorystykę pandy. Ciekawa kolorystyka, wiem, że nudna, no ale co, taka zwykła. Wybieramy i dodajemy do karty. Tak właśnie było, tak właśnie można było znaleźć te dunki. Jest to jeden z wielu sposobów i pierwszy, który Wam dzisiaj pokazałem. Kolejnym sposobem na znalezienie itemków będzie ich szukanie na różnych spreadsheetach. Spreadsheety możecie znaleźć w Google, na Discordach, tak naprawdę wszędzie. Na Reddicie też możecie znaleźć spreadsheety. Wystarczy, że wejdziecie sobie tutaj na Chroma i wpiszecie sobie cnfans Spreadsheet, pokażę, pokażę się Wam tutaj. No i tutaj możecie już wybrać z wielu spreadsheetów. No i na tych, na tych spreadsheetach będziecie mogli sobie wybrać dowolne itemki. No ale załóżmy, że ja będę dzisiaj pokazywać, jak znaleźć te dunki, więc będziemy tego szukać w podobnym, w podobny sposób. Po prostu sobie wejdziemy i będziemy sobie tutaj przesuwać. Tutaj będą się pokazywać różne rzeczy, różne buty. Pokazują się tutaj na przykład forsy, jakieś kortiezy. Tutaj są różne rzeczy, no ale po prostu tak przesuwamy, aż nie znajdziemy właśnie naszych dunków. No znalezienie dunków nie zajęło mi wcale jakoś dużo, około dwóch minut. No i natrafiłem na nie. I teraz możemy sobie kliknąć link i tak samo jak wcześniej przeniesie nas do po prostu C N Fansa, gdzie będziemy mieli ten link. Znowu mamy War Reminder, on czasem się pojawia, czasem nie. Jeżeli się pojawia, właśnie trzeba go wyrzucić. Klikamy zbadaj. Szukamy tutaj keywords, custom model. Klikamy backspace. No i tak samo możemy już do woli sobie wybrać. Załóżmy, yy, nie wiem, czy tutaj będą te nasze pandy akurat, ale są jakieś inne dunki, które będziemy mogli sobie bez problemu wybrać. No, dodać do naszej karty lub po prostu będziemy mogli też zejść sobie niżej, bo czasem wtedy pojawiają nam się podobne itemy od innych sprzedawców. E, Boże, od tego samego sprzedawcy, przepraszam Was bardzo. No i znowu mamy War Reminder, znowu trzeba to usunąć. Niestety to jest lekko irytujące, no ale tak trzeba robić, ponieważ jakby oni zabezpieczają się y, takim reminderem przed tym, żeby po prostu y, nie kupować rzeczy z, załóżmy po prostu tych marek, które, y, które są takie globalnie znane. No ale jest to łatwe do usunięcia. No i tutaj wybrać sobie możemy już nasze dunki, jakie chcemy. Jeżeli nam się nie podobają te, to znowu wchodzimy na spreadsheeta i szukamy takich, które nam się podobają i tak w kółko. A teraz przejdziemy do ostatniego sposobu na szukanie rzeczy. I ostatnim sposobem, który pomoże nam znaleźć rzecz, jaką tylko chcemy, jest sposób, który zrobimy przez główną stronę C N Fansa. Po zarejestrowaniu się z mojego linku wyskoczy Wam właśnie takie główne okno i wyskoczy Wam również, jak widzicie, taki, taki e, obraz obrazka, na który naklikając będziecie mogli dodać pewien obraz ze swojej galerii i wyszukać rzecz, którą chcecie. My nadal chcemy szukać, załóżmy, tych dunków panda, więc wpisujemy dunk panda. Pobieramy sobie, załóżmy, jakiś z tych zdjęć, ja już mam pobrane, zapisujemy jako J P E G, tutaj bierzemy je, wklejamy je i szukamy. I teraz pojawia nam się wiele różnych opcji, wiele różnych sprzedawców, czy z Taobao, czy z jeden sześć osiem osiem. Jeżeli chcecie, mogę również nagrać film, jakie są różnice pomiędzy tymi dwoma rzeczami. I z nich właśnie możemy sobie wybrać byle które, które nam się podobają, które są w dobrej cenie dla nas. Jednak musimy wziąć pod uwagę to, że niektóre będą słabiej wykonane, niektóre lepiej. To, że niektóre rzeczy są droższe, wcale nie znaczy, że są lepsze, ale raczej ja radzę wybierać te, które się wyświetlają jako pierwsze, bo to znaczy, że one są raczej właśnie najpopularniejsze. Jak widzicie, normalnie sobie mamy je, nawet nie ma War Remindera, czyli to znaczy, że mamy tutaj sto procent naprawdę yy, pewności, że wszystko będzie ok. Bierzemy sobie, wybieramy, dodajemy do koszyka i mamy również nasze danki. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że będziecie logować się z mojego kodu, yy, z mojego linku, przepraszam, i używać kodów, które dostajecie yy, za darmo po zalogowaniu się, oraz że zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję. I to było na tyle w tym odcinku. Dzięki Wam bardzo. Piszcie, co byście chcieli zobaczyć w komentarzach. No i cześć.